Zibi. Zibi Boniek. Kurczę, bracie, ja to myślałem, że ten polot, fantazja, ten błysk jest u ciebie cały czas. Przecież tutaj, no nie dalej jak 2 dni temu, pod Jasną Górą Szwedzi atakowali. Gdybyśmy wiedzieli, że to są ci sami Szwedzi, którzy pojechali dzisiaj tam wam wtłuc, to byśmy ich tutaj związali jakimiś atakami zaczepnymi, taktycznymi. A my żeśmy ich pogonili w cholerę stąd. Zibi trzeba było dzwonić, że to ci sami Szwedzi. No i dzisiaj by nie było tego, co było, tak? Jest jeszcze jedna szansa. Zibi, ty jesteś teraz prawie szefem UEFA. No król, no. Czy ty nie możesz załatwić, żeby 4 drużyny wychodziły z grupy? Tylko